W temacie świątecznym mam jeszcze jedną rzecz, którą chcę z Wami omówić. To znaczy, co zrobić, jeżeli zostaliśmy zaproszeni na święta gdzie indziej. Zaprosili nas na Wigilię, na pierwszy, na drugi dzień świąt, czyli nie ma nas 2-3 dni. Technicznie, z perspektywy mojej, czyli zoopsychologa, najbezpieczniej byłoby zostawić swojego podopiecznego w jego własnym domu i żeby ktoś do niego w tym okresie przychodził. Najczęściej w Polsce wykorzystuje się, że przychodzą znajomi, rodzina, sąsiedzi, ale umówmy się, jest to okres świąteczny, różnie z tym bywa. Drugim wyborem jest najczęściej oddanie zwierzęcia do hotelu i pojechanie do rodziny. Hotel nie jest idealny, chociażby ze względu na to, że tam są obce zapachy, te pomieszczenia nie zawsze są odkażane. Nie jest to do końca komfortowe i psychicznie, i zdrowotnie miejsce dla kota. Trzecią opcją jest zaproszenie dochodzącego petsittera, catsittera, osoby, która zawodowo zajmuje się opieką nad zwierzętami. Osoba indywidualnie przychodzi, opiekuje się waszymi zwierzętami. Jest to tak jak hotel, usługa płatna. Jest też opcja zabrania zwierzęcia ze sobą. I to jest kwestia tego, czy kot dobrze znosi transport, źle znosi transport, został do transportu przyzwyczajony i czy w miejscu, gdzie wy jedziecie, kot będzie na przykład miał dla siebie osobny pokój, gdzie będzie mógł funkcjonować. Bo jeżeli w tym miejscu, gdzie jedziecie, będzie pies, kot, jakiekolwiek inne zwierzę, to proszę nie bierzcie pod uwagę albo brania zwierzęcia tam, albo wprowadzania, żeby ten kot wasz, czy dwa koty, czy wasz pies, a tam są koty, żeby zwierzęta ze sobą łączyć po prostu od tak, bez żadnej socjalizacji. Takie łączenie zwierząt powoduje silny stres, może odbić się na zdrowiu fizycznym i psychicznym jednej lub drugiej strony. Najbezpieczniej jest pozostawić zwierzę w jego domu, gdzie będzie miał opiekę dochodzącą. Jest to najbezpieczniejsze pod względem fizycznym i psychicznym dla tego podopiecznego. Oczywiście jest to wasza decyzja, wasz wybór, wasze doświadczenia. Pamiętajcie, że kota do transportu, do transportowania zwierzęcia i do zabierania go gdziekolwiek można kota przyzwyczaić. Są opcje treningu, są opcje przyzwyczajenia zwierzęcia tak naprawdę do wszystkiego. Oczywiście zwierzę może bardziej lub mniej komfortowo reagować na dany proces. Najbezpieczniej prowadzić go pod okiem zoopsychologa lub behawiorysty, który jest po prostu przeszkolony w temacie, jak prowadzić szkolenie, jak przyzwyczajać zwierzęcia do sytuacji stresowych, sytuacji potencjalnie traumatycznych.
Transport zwierzęcia oczywiście jakby wykonujemy w transporterze, najlepiej takim, który zapewnia izolację od nadmiernej ilości bodźców wizualnych, bodźców dźwiękowych. Transportujemy w samochodzie, raczej podajemy leki na uspokojenie, na zmniejszenie chociażby nudności. Staramy się, żeby transporter się nie trząsł i ograniczamy ilość bodźców, które do kota docierają. Raczej nie pozwalamy, żeby tu migały światła, tutaj grała muzyka, tutaj coś trzeszczało. Czym więcej jest kołysania i tak dalej, tym kot może odczuwać nudności, może mieć z tym problemy. Jeżeli chodzi o leki w tym temacie, współpracujcie ze swoim lekarzem weterynarii i behawiorystą, zoopsychologiem. A raczej nie podejmowałbym decyzji o podawaniu leków, suplementów bez konsultacji ze specjalistą w dziedzinie behawioru. To jest taki skrót dotyczący wychodzenia, wyjeżdżania z kotem na okres świąteczny. W okresie sylwestrowym szczerze nie zostawiałbym kotów sam na sam, raczej spędzałbym Sylwestra z waszymi podopiecznymi w domu, zostawiając, nawet jeżeli wy jesteście w domu, zostawiając światło, zostawiając dźwięki, zostawiając muzykę i odcinając kota od tak naprawdę świata zewnętrznego, zasłaniając żaluzje, zasłaniając firany. Są koty czy psy, które podejdą do okna i będą obserwować fajerwerki, natomiast zdecydowana większość zwierząt nie traktuje właśnie fajerwerków czy petard jako coś fajnego, coś przyjemnego. Jest to dla nich pewnego rodzaju traumatyczne przeżycie. Tak czy inaczej. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoich podopiecznych i widzimy się w kolejnych filmikach.